Witam. Dziś w terenie na celowniku miejsca desantu, jak i lądowania szybowców wojsk brytyjskich, jak i części naszej pierwszej polskiej samodzielnej brygady spadochronowej. Ale na początku słowo wstępu o samej operacji Market Garden. Operacja Market Garden przeszła do historii jako największa operacja powietrzno-desantowa podczas drugiej wojny światowej. Została zaplanowana przez Bernarda Montgomery'ego i miała na celu szybkie zakończenie wojny przez zdobycie kluczowych mostów na rzekach w Holandii. A najważniejsze mosty znajdowały się na rzekach takich jak Moza w miejscowości Grave, mosty w Nijmegen na rzece Waal oraz na Dolnym Renie w Arnhem. Zajęcie i utrzymanie tych głównych mostów pozwoliłoby na szybki marsz wojsk lądowych, głównie trzydziestego Korpusu Pancernego Briana generała Horrocksa w głąb Holandii, a później w głąb Niemiec. Plan zakładał przełamanie niemieckiej obrony, obejście silnie ufortyfikowanej linii Siegfrieda i zajęcie Zagłębia Ruhry, kluczowego ośrodka niemieckiego przemysłu. Zajęcie tego obszaru odcięłoby niemiecką trzecią Rzeszę od najważniejszych zasobów, a droga do Berlina stałaby przed aliantami otworem. Wojna według założeń Montgomery'ego mogłaby się zakończyć w Europie do Wigilii Bożego Narodzenia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Ale jak wiadomo, tak się nie stało. Operacja Market Garden przeszła do historii jako porażka wojsk sprzymierzonych. Za porażkę winą postanowiono obarczyć generała Stanisława Sosabowskiego.
A najlepsze jest to, że sam Sosabowski ostrzegał przed klęską tej operacji jeszcze na samym początku. W rzeczywistości odpowiedzialność za błędy w planowaniu i przeprowadzaniu operacji spoczywała na dowództwie alianckim, zwłaszcza na Montgomerym i jego sztabie. Sam wywiad aliancki bardzo pobieżnie przeprowadził rozpoznanie terenu. Nie przypuszczali, że w okolicy Arnhem stacjonuje dziewiąta i dziesiąta Dywizja Pancerna S S. Do tego zakładano, że niemieckie wojska stacjonujące na tym terenie będą się bardzo słabo bronić. Do tego rozciągnięty zrzut jednostek spadochronowych, zrzuconych kilka kilometrów od kluczowych mostów, już na starcie tracił możliwość zaskoczenia. trzydziesty Korpus Horrocksa, który miał wesprzeć spadochroniarzy, był cały czas atakowany, co znacznie opóźniło jego przyjazd, a każde opóźnienie miało drastyczny wpływ na wynik operacji. Na zakończenie operacji Market Garden należy jeszcze powiedzieć, że na porażkę składa się zawsze wiele czynników, a nie tylko nasza pierwsza polska samodzielna brygada spadochronowa, jak i sam jej generał Stanisław Sosabowski. Ale nie przedłużając, teraz o miejscu, w którym się znajduję. Za moimi plecami znajduje się strefa zrzutu Y. Tu na tych wrzosowiskach Hinkelsheide w pobliżu miejscowości Ede osiemnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o godzinie piętnastej ląduje około dwa tysiące spadochroniarzy z czwartej Brygady Spadochronowej dowodzonej przez Johna Hacketta. Brygada została tu przetransportowana w stu dwudziestu samolotach Douglas C czterdzieści siedem, znanych jako Dakota. Na tej strefie zrzutu trwały zacięte walki pomiędzy siódmym Batalionem Królewskich Szkockich Pograniczników a niemieckim batalionem wartowniczym S S Nordwest, w którym służyli zazwyczaj sami holenderscy ochotnicy. Jednak przed samym zrzutem czwartej Brygady Szkoci zdołali odepchnąć Niemców tu z tych wrzosowisk. Szkoci z siódmego Batalionu wylądowali dzień wcześniej, siedemnastego września, na lądowisku S w pobliżu Wolfheze, do którego zaraz wyruszamy. Ale dzisiaj dwudziestego pierwszego września, osiemdziesiąta rocznica operacji Market Garden. I tu jak co roku na tych wrzosowiskach jest bardzo duża impreza związana właśnie z operacją Market Garden. Są tu skoki spadochronowe, dlatego nagramy i stąd krótką relację, a dopiero później udamy się na pozostałe strefy zrzutu. A tak na mapie wyglądają zrzutowiska, o których dziś będzie mowa.
Alrighty. Well, last show for today. Very welcome to the Sergeant Wilson's Army Show. Hello, Mike. Hello, Ed. Everybody ready? Showtime!
Sugar in the morning, sugar in the evening, sugar at supper time. Be my little sugar and love me all the time. Honey in the morning, honey in the evening, honey at supper time. So be my little honey and love me all the time. Put your arms around me and swear by stars above, you'll be mine forever in a heaven of love. Sugar in the morning, sugar in the evening, sugar at supper time. Be my little sugar and love me all the time.
Ludzi coraz więcej, tłum się zagęszcza. Pamiąteczki pierwsze kupione, naszyweczka dla mojego przyjaciela, którą mu obiecałem z tych terenów. A tu dla nas oryginalny amerykański puder do stóp z czasów drugiej wojny światowej. Na nasze podróże jak znalazł, bo przed nami dziś jeszcze wiele miejsc do zobaczenia. Także lecimy na kolejne miejsca zrzutów. A tu, gdzie znajduję się teraz, podczas operacji Market Garden, znajdowało się lądowisko dla szybowców, oznaczone jako strefa lądowania S. To właśnie tu siedemnastego września lądują szybowce z pierwszą brytyjską brygadą powietrzną, pierwszym pułkiem granicznym, drugim batalionem pułku Staffordshire, czy wspominanym wcześniej siódmym batalionem Królewskich Szkockich Pograniczników, którzy stąd udali się do Ede na wrzosowiska Hinkelsheide odpierać niemieckie ataki i przygotować miejsce zrzutu dla brytyjskich spadochroniarzy. Na tej strefie S znajduje się pomnik upamiętniający porucznika Davida Lorda, który podczas lotu zaopatrzeniowego w pobliżu Arnhem został trafiony. Ładunek zrzucił, mimo że jego Dakota płonęła w powietrzu. Niestety rozbił się gdzieś tutaj, na tym terenie, dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
A to już pomnik, który upamiętnia brytyjskich żołnierzy, jak i naszych polskich spadochroniarzy z pierwszej Polskiej Samodzielnej Brygady generała Sosabowskiego, którzy stąd, z Wolfheze, kierowali się w stronę Arnhem podczas operacji Market Garden. Jeep Tunnel pod linią kolejową Utrecht Arnhem w miejscowości Wolfheze. Podczas operacji Market Garden, gdy odkryli go Brytyjczycy, był używany przez ich jednostki, jak i nasze polskie, do przeprawy właśnie z tamtej strony na tą i kierowali się w stronę miejscowości Arnhem. Po złożeniu przednich szyb w jeepach oraz złożeniu anten od radiostacji umożliwiał normalny przejazd jeepów właśnie tym tunelem. Dobra, a teraz my przemieszczamy się tym tunelem na strefę lądowania polskich szybowców. Z częścią Polskiej Brygady Artylerzystów.
Mniej więcej w tym terenie, gdzie obecnie znajdują się pola golfowe i jak widać również boiska piłkarskie w pobliżu Wolfheze, dziewiętnastego września znajdowała się strefa L. Lądowały tu szybowce z częścią pierwszej polskiej samodzielnej brygady spadochronowej. Załogę stanowią polscy artylerzyści, jak i działa artyleryjskie, wozy dowodzenia, sprzęt sanitarny, jak i pozostałe wyposażenie. Już podczas dotarcia nad tą strefę lądowania ponoszą straty. Atakuje ich eskadra Messerschmittów. Korespondent wojenny Marek Święcicki opisywał w swych relacjach, jak szybowiec trafiony serią z Messerschmitta rozpada się w powietrzu, trafiony serią z Messerschmitta, a z niego wypada załoga, jeepy czy zapewne i wyposażenie. Na pewno straszny widok. Po wylądowaniu około trzydziestu szybowców trafiamy w samo epicentrum walki pomiędzy brytyjską czwartą Brygadą Spadochronową a niemiecką Kampfgruppe Krafta. Na całym, w całym tym bitewnym amoku ostrzelaliśmy omyłkowo szkockich pograniczników z dziesiątego Batalionu, wyrządzając im pewne straty, bo należy pamiętać, że i to lądowisko Szkoci również wcześniej przygotowywali i mieli zadanie go osłaniać i utrzymywać. Z dziesięciu dział artyleryjskich zabranych na pokład szybowców tylko trzy nadawały się do użytku. Przemieszczamy się do pobliskiego Wolfheze. Holendrzy, gdy zobaczyli na naszych żołnierzach naszywki z napisem Poland, tutaj na ramieniu, co ich mieliśmy, byli zdumieni, że my Polacy walczymy na ich ziemi, za ich kraj. Z Wolfheze nasi żołnierze ruszyli w kierunku Oosterbeek i tam wspólnie z brytyjskimi żołnierzami, jak i z częścią pierwszej polskiej samodzielnej brygady spadochronowej, która była zrzucona w Driel dwudziestego pierwszego września i częściowo przeprawiła się na drugą stronę Dolnego Renu, walczyliśmy w okrążeniu, w tak zwanym kotle czarownic. Ale to materiał na osobny odcinek. Teraz stąd ruszamy dalej, bo przed nami kolejne ciekawe miejsca.
W Muzeum w Wolfheze znajduje się wiele eksponatów związanych z lotnictwem, jak i z szybowcami. Jeśli kogoś taka tematyka interesuje, to to muzeum jest dla niego odpowiednie. Na pewno każdy znajdzie sobie coś tu ciekawego dla siebie. Tym bardziej, że tak samo darmowy jest wstęp. Jeśli ktoś mieszka tutaj w pobliżu, w Wolfheze, to proszę przyjeżdżać i zwiedzać. Cóż tu więcej można dodać? Miejscowość Renkum, strefa zrzutu oznaczona jako X. Na tym terenie zostało zrzuconych prawie dwa tysiące trzysta spadochroniarzy z pierwszej brytyjskiej brygady spadochronowej. Ale przed tymi głównymi siłami, które zostały tu zrzucone, lądują jako pierwsi Pathfinderzy. To byli specjalnie przeszkoleni, przeszkoleni żołnierze, którzy lądowali wcześniej, rozstawiali specjalne nadajniki, na przykład typu Eureka, które naprowadzały pozostałe samoloty tu, czy również i na innych zrzutowiskach. Obok tej strefy zrzutu, w pobliskiej miejscowości Helsum, była strefa lądowania szybowców, do której zaraz się wybierzemy. Podczas operacji Market Garden, tu w tym miejscu, znajdowała się strefa lądowania Z. siedemnastego września lądują tu szybowce brytyjskiej pierwszej Dywizji Powietrzno-Desantowej. Przewożą tu część pierwszej Brygady Spadochronowej, pierwszy Pułk Lekkiej Królewskiej Artylerii, Królewskich Inżynierów, czy też dziewiątą Kompanię Polową. Na tym przeogromnym terenie lądują szybowce Waco, Horsa czy ciężkie szybowce Hamilcar. Dostarczają na miejsce na przykład Universal Kariery, jeepy czy też działa artyleryjskie. A na pokładzie jednego z szybowców ląduje generał Roy Urquhart, dowódca pierwszej Dywizji Powietrzno-Desantowej. Tu z tych terenów, na których się teraz znajduję, w stronę Arnhem, drogą Utrechtsweg, zwaną trasą Tygrysa, wyrusza trzeci batalion Johna Fitcha. Jednak tylko kompania C z tego batalionu dotarła do mostu w Arnhem. Drugi batalion, dowodzony przez Johna Frosta, rusza w stronę Arnhem trasą Lwa. Biegła ona bliżej rzeki Dolny Ren i tylko drugiemu batalionowi udało się opanować most w Arnhem. Ale jak wiadomo, nie na długo. Droga Amsterdamsweg, która biegnie od Ede do Arnhem podczas operacji Market Garden, nosiła kryptonim Trasa Leoparda. Podążał nią pierwszy batalion pierwszej brygady dowodzony przez Dawida Dobiego. Jednak w połowie drogi do Arnhem trafia Dobi na silny opór. Okupani Niemcy, wsparci samochodami opancerzonymi, nie pozwolili przełamać ich linii. Będąc w okolicy, obowiązkowo musieliśmy przyjechać tu, do Driel, do miejsca, w którym dwudziestego pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku skakała tu pierwsza polska samodzielna brygada spadochronowa generała Stanisława Sosabowskiego.
I to są prawdziwi wyzwoliciele, o których dalej się tu pamięta pomimo upływu tylu lat, a nie tak jak o naszych wyzwolicielach, którzy weszli do naszego kraju i wyjść nie mogli. Wyzwoliciele spod Czerwonej Gwiazdy. I tu stąd się z wami żegnam. O Driel powstanie osobny odcinek. Cześć i chwała bohaterom. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na Szlaku Pamięci.